Siemaneczko mordeczki, w nowym odcinku u mnie na kanale. Widzowie, pamiętajcie, że na trzydzieści pięć tysięcy widzów, czyli taką ładną, równą liczbę tutaj na tym jakże pięknym, cudownym kanale zarządzanym oczywiście przez jakże piękną, cudowną osobę, czyli mnie, będzie, widzowie, nowa seria, która jest już przygotowana, jakby nie patrzeć, także tylko czekamy z jedną osobą, żeby, widzowie, ją tutaj zacząć dla was nagrywać. No ja, szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać, bo wiem, że nie mogę wam za dużo <laughs> powiedzieć na ten moment, a miałem coś mówić, ale za dużo bym e, mordeczki e, zdradził. W takim tempie mam nadzieję, widzowie, że w przyszłym tygodniu już z nią ruszymy, a wy napiszcie hashtag wyspa, a wam przypnę serduszko oczywiście do tego komentarza. Patrzcie, widzowie, trzysta jedenaście koła, drugi, no w sumie pierwszy dzień września, jakby nie patrzeć, ale czas mamy na dwójeczkę ustawiony. osiem sześćset e, mamy tutaj w zbiorniku pojemności, ustawiłem sobie na dyszkę i powiem wam, że jestem mega zadowolony, bo widzowie, chyba cały ten winogron będzie się mieścił na raz, czyli tamte palety, które mieliśmy, bardziej takie boksy na winogron, tak to możemy nazwać. Po co ja kliknąłem W i B, jak ta maszyna w ogóle nie ma nic wspólnego z opuszczaniem. No ale dobra, i będziemy musieli odjąć sobie, widzowie, na pewno pieniążki Boże za ulepszenie tego. No ja ulepszy... O kurde, jak to znosi, bo jest za duży ciężar dla niego. W ogóle musiałem poodznaczać te mody rea coś tam na zakopywanie się i tak dalej. E, bo na tak ustawionym ciężarze, no bo to nie wiem, no te dziesięć koła jak macie naładowane, to one chyba na ciężar pojazdu też wpływają. To on na przykład po trawie jechał, <laughs> ale już tutaj gdzie jest pole z winogronem, no to to tak nie, nie, nie bardzo, zero na godzinę, czyli chyba wcale nie miał ochoty, widzowie, e, sobie jechać. No i dobra, pięćdziesiąt koła pójdzie na ulepszenie, też sobie tamte palety na winogron, czyli te boksy, tak jak mówiłem wcześniej, białe, poulepszałem z tysiąca na dwa i pół, ale to też będzie w jednej kwocie, czyli pięćdziesiąt tysięcy na ulepszenie, chociaż to jest tak dobre ulepszenie, że ja nie wiem, czy sobie nie policzyć, że dwadzieścia pięć tysięcy na ulepszenie dwa razy tyle, czyli pięć, siedem i pół, dwadzieścia pięć tysięcy, czyli siedemdziesiąt pięć tysięcy powinno być i sto tysięcy powinno być razem z tymi paletami do przechowywania. I chyba to by była dużo lepsza matematyka, ale palety już sobie walniemy w koszta, czyli wydamy tak jakby siedemdziesiąt pięć tysięcy, będzie to jak najbardziej trafiona kwota. Ja już wam pokazuję, jak to wygląda, bo jak do końca dojadę, to i tak chyba nie uda nam się tego wszystkiego tutaj zmieścić. Trawy wykoszone, także podwórko też już, widzowie, no dużo lepiej wygląda bez tej takiej wielkiej zarośniętej trawy. Gdzie się pojawiają jaja? Jaja pojawiają się tutaj, powinno się ich więcej teraz mieścić, bo zedytowałem sobie budynek. Ten budynek, jak i tego save'a też znajdziecie, widzowie, na grupie V I P. A ja zapraszam, mordy, bo wy to oglądacie o godzinie dziesiątej, dwunasta zero zero na głównym kanale. Też będzie na pewno wyspa, bo zaczynamy live'a dwunastogodzinnego z okazji dwustu tysięcy widzów na głównym kanale. Tutaj live na pięćdziesiąt tysięcy widzów też będzie jakiś dłuższy z nagrodami. I tam, widzowie, na live'ie tym właśnie dwunastogodzinnym co godzinę będziecie mogli wygrać nagrodę.
Tylko będziecie musieli subskrybować mój główny kanał, ten kanał i kanał H R S Shoty i kanał Heros Wspomnienia. Jeżeli ktoś nie będzie subskrybował chociaż jednego kanału, od razu wylatuje tak naprawdę z losowania. Dobra, póki tu jesteśmy, coś się pojawiło tutaj, jeżeli chodzi o sałatę, kompletnie nic. Nie, sprzedałem! Dobra, pal go licho. Musimy patrzeć, widzowie, gdzie są te miejsca do sprzedaży, bo ja już się tak kurde przyzwyczaiłem do tamtych starych miejsc i później człowiek jednak delikatnie się zapomina. Bierzemy sobie ciach. No i paleta winogron, widzowie, paleta winogron, dosyć dobry temat. Czy paletę takową da się jakoś sprzedać, czy nie bardzo? One powinny mieć teraz dwa i pół koła, sprzedaj. Dobra, raz, coś dostaniemy? Kupowaliśmy za tysiąc, także osiemset osiemdziesiąt jak dostaniemy ze sprzedaży. Myślę, że spoko, ja tak zawsze połówkę sobie celuję, to możemy trochę nawet i pieniędzy, albo dobra, to odejmiemy sobie po prostu siedemdziesiąt siedem tysięcy od tego i te dwa tysiące gdzieś tam sobie yy, niech będą. Na pewno musimy sobie zostawić yy, ile? Hu, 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 no cztery niech będą, cztery niech będą, chyba od tej strony będzie znacząco, widzowie, szybciej. No dawaj, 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 też i pola sobie pozasiewałem, też będziemy dzisiaj wybierać ważne rzeczy, ale to za chwilę. Oto ładowanie się, widzowie, troszeczkę na pewno tutaj potrwa, ale ja sobie, dobra, niech to się chociaż troszeczkę wysypało, to my sobie podjedziemy już do końca i resztę będziemy na pewno wysypywać w tamtym miejscu. Bo dzisiaj jest odcinek taki, że zbieramy tak naprawdę pieniądze na zakupy po pierwsze maszyn. Po drugie, do kolejnego odcinka niby jest wrzesień, ale ja już mam taką cichą nadzieję, że w kolejnym odcinku będą żniwa, albo okres stricte przed żniwami, albo okres po prostu do rzepaków już mniej więcej dojdziemy, mam nadzieję. I widzowie, będziemy musieli wybrać sobie kombajn. Zaraz wam to wszystko oczywiście poprzedstawiam. Dobra, czekajcie, na razie to tak naprawdę mamy winogron yy, zakończony. No jakoś więcej tego nie wyszło niż w tamtym roku, ze względu na to, że niby wyspa się powiększyła, ale nie w tą stronę co trzeba i tutaj raczej zbyt dużych różnic nie ma. Dobra, niech to się sypie. Jeżeli chodzi o pola, one są dopasowane do tamtego pola i są wszystkie równe, tylko nie przemyślałem tego w ogóle szczerze. Przed odcinkiem, widzowie, nie przemyślałem tego kompletnie, bo tutaj ja mogłem przecież zrobić sobie to pole, żeby było szersze. Albo teraz po zbiorach zainwestować dalej w winogron, jak już mamy ulepszoną maszynę. Myślę, że plan jest całkiem ok, ale dobra, przejdźmy sobie do najważniejszych, widzowie, kwestii. Jeżeli chodzi o ciągniki, nic nie będziemy kupować w tych kolejnych odcinkach, ale kombajny. Mamy trzy kombajny, no i patrzcie, no Forschmidt i Bizon, powiedzmy sobie szczerze, niech zostaną. Ale co byście chcieli zamiast tego, w ogóle Deutz-Fahr jaki jest mały przy tamtych kombajnach. Co byście chcieli zamiast tego Deutz-Fahra na tej serii? Ja czekam na wasze komentarze, myślę, że Deutz-Fahr też w większej wersji troszeczkę od tego, takie, żeby dostosował się do tamtych kombajnów. Myślę, że byłby spoko, żeby go kupić. Z kolejnych maszyn siewnik do kukurydzy na pewno będę e, chciał większy ogarnąć, no bo będziemy robić sobie kiszonkę na pewno.
E, widzowie, kombajn do kiszonki też fajnie by było kupić, ale no przyda się, jakby nie patrzy, tylko może ja sobie Orkana tego kupię na takie małe areały, które mamy. Znaczy nie Orkana, tylko tego Orkana takiego już, co jeździ sam na kołach. Na pewno mordeczki, jakieś agregaty, rozsiewacz do nawozu, yy, na pewno widzowie opryskiwacz większy, rozrzutnik też drugi by się przydał większy. No prasa jest git i widzowie, z takich ważniejszych kwestii, no ostatnio kupiliśmy to, to też nie. Do ziemniaków na razie nie będę kupował sprzętu. Pługi też mamy optymalne, no to do ziemniaka zostaje, to też. O, beczka na wodę mi się przydała, jakaś taka bardziej lepsza, normalna. I wtedy już by było całkiem spoko. No i myślę, widzowie, że z takich kwestii ważniejszych, no to chyba tyle. Także czekam na wasze propozycje, co kupić z tych maszyn, które wymieniłem przed chwilą. Czas, widzowie, odjąć sobie pieniądze. Ja sobie odjąłem siedemdziesiąt siedem koła za to ulepszenie po prostu, czyli dwieście czterdzieści jeden dziewięćset pięćdziesiąt cztery, dwieście czterdzieści jeden dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Ok, to jest nasza kwota bazowa, którą aktualnie mamy. Teraz ciach, ciach i ciach. Jak się nie zmieści wszystko, to się nie zmieści. Po prostu cztery tutaj nam paleciaki takie, ja to mówię, nie wiem, no to się nazywa po prostu paleta. No w prawdziwym życiu ja bym to inaczej nazywał. I zobaczymy, czy to wszystko wejdzie. Nie wiem, czy w ogóle ta cała paleta będzie. tysiąc sześćset, a tu jest osiemset. No i będzie cała na pewno i troszeczkę zostanie jeszcze w tym miejscu. Ja sobie też zwiększyłem, widzowie, czas na trzydzieści, bo tak naprawdę we wrześniu nie ma co robić. Dopiero w październiku będziemy sobie sprzedawać tutaj e, jabłka, które nam gra tutaj. I sałata, lipny biznes. Lipny biznes, znaczy sałata jest droższa niż pomidory, a pomidory zawsze hodowaliśmy, także jest plus jak najbardziej z tego, że jest lepsza cena. Ale myślę, widzowie, że tak na logikę to się wszystko praktycznie równa, bo jest jej po prostu mniej. Także i więcej chyba wody idzie też na wyprodukowanie sałaty, z tego co tam czytałem. No to tak wychodzimy chyba na, na jedno i to samo. Jak mi się przynajmniej wydaje. Miała być też, widzowie, inwestycja w konie i może w dzisiejszym odcinku nawet w te konie sobie zainwestujemy. Tak jak mieliśmy je wcześniej gdzieś w tamtym y, miejscu. Gdzieś tutaj były te konie. Też ja będę zbierał na te dodatkowe etapy wyspy, żeby te pola były coraz większe, jak będziemy mieli maszyny coraz większe. No ale to, widzowie, już są kwoty naprawdę z całkowicie innej bajki, także na razie one dla nas są no nieosiągalne po prostu. Dajmy sobie, żeby ten miód od razu tutaj też był. Jak będzie przy wszystkich drzewach i chyba jest przy każdym, tak. Jest przy każdym, to możemy sobie robić teraz, widzowie, tylko teraz tak. Tutaj umiejętny pociąg, jak będzie robiony, Boże, jaki fart.
O plus minus dobrze, no to będzie, widzowie, naprawdę fajnie, bo to się łatwo wtedy przenosi i gdzieś tam to wszystko przesuwa. A jeżeli gdzieś tam się to wszystko zacznie krzywić, tak jak chyba, no właśnie, zaraz tutaj, no to już zaczną się jakieś tam e, delikatne mordziaty problemy. Mógłbym sobie doinwestować też i drzew dokupić, i tak teraz po pięćdziesiąt tysięcy płacę, to stówę wydać na przykład na dwa drzewa. E, znowu na przykład ule można by było sobie pobustować, żeby też ich było więcej, ale to znowu pięćdziesiąt tysięcy widzowie za ul, także ta inwestycja by się zwracała dopiero po jakimś tam dłuższym pewnie czasie. Także na razie ja się w to mordy bawić nie za bardzo zamierzam. Czekajcie, żeby tutaj nie dotknąć się z tym, bo będzie problem, bo będzie nam się od razu to sprzedawało. Ciach, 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 okej. Dobra. No i wyspa, już powiem wam, że ponad sto odcinków. Ja tak zamierzam ciągnąć tą serię do mniej więcej dwustu odcinków, bo chyba gdzieś może nawet jak będzie dwieście odcinków, teraz dojdzie dużo jeszcze nowych serii innych, także ta seria też nie będzie na pewno tak jak jest teraz na kanale, że wiecie, że czasami, nie wiem, cały weekendzik sobie robimy tej serii, bo budowaliśmy gospodarstwo i żeby to wszystko wam jak najszybciej pokazać, to ja robiłem bardzo dużo odcinków. No teraz tak to wszystko raczej się nie pomieści, szczególnie jak ruszy ta nowa seria. Na czterdzieści tysięcy widzów rusza kolejna nowa seria, co prawda jest jeszcze bardzo daleka droga do czterdziestu koła, ale widzowie, zamiar na tą serię już jest bardzo dawno temu, wszystko jest przemyślane i ogarnięte. No i tak naprawdę, czy my mamy coś teraz, widzowie, konkretnego do roboty? Chyba na ten moment... Yy... Paradoksalnie chyba nie. No i mamy, widzowie, październik, także możemy sobie mniej więcej testować, jak będzie teraz wyglądała sprzedaż. To w sumie, patrząc na to, jak to działało wcześniej, to chyba będzie to działało, yy, widzowie, strasznie podobnie. Mm. Kurde, ja jeżeli nie zapomnę, to wiecie, co muszę zrobić? Wy pewnie, mordy, doskonale wiecie, co ja muszę zrobić. Muszę zrobić tutaj większą ob-, większy obręb, y, tej sprzedaży, tak jakby, że jak ja sobie to przesuwam tu, to to już mi się sprzedaje. A jak na razie, widzowie, no tak to nie działa, tak jakbym chciał, żeby to działało, bo się sprzedaje przy samym tamtym miejscu. No a nie jest to jakieś nie wiadomo jak ciężkie, widzowie, do zrobienia, czy na przykład niewykonalne. Jest to, powiem wam, że bardziej nawet bym powiedział, że banalne. E, I nie wiem, czy w październiku, e, też mordy jajka nie będą do sprzedawania. Polecimy sobie mniej więcej do godziny dziewiątej i sobie ten czas tak przytrzymamy mniej więcej na piątce. No dwieście siedemdziesiąt, jakbyśmy mieli koło pół miliona, to widzowie bardzo dobrze by było na właśnie kolejny odcinek z tymi nowymi nabytkami. Tu jest dwieście dziesięć aż tego.
No... Pokaźna liczba, naprawdę pokaźna liczba. Doszedłem, widzowie, do wniosku, że nie ma co tracić czasu i po prostu ulepszę sobie to teraz. Ciach. Mam nadzieję, że drugi rząd też działa, bo szerokościowo jakoś bardzo tego nie ulepszyłem. Okej, czyli... No szerokościowo mogłoby być jeszcze większe, ale tego akurat nie przemyślałem. A ciekawe, widzowie, no czekajcie, i tak to będę dawał mniej więcej sobie tak pod kątem, bo chcę zobaczyć właśnie, jak będzie wyglądała sprawa na przykład zasięgiem, dokąd to ma. No to już nie ła-, o, to już, to już łapie, także to jest nawet, bym powiedział, troszeczkę jeszcze e, za duże, no ale tą edycję już sobie zrobię, widzowie, kompletnie, e, kompletnie później. Taką już bardziej dokładną, wiecie, a tutaj też za dużo czasu nie było, bo wiadomo, w trakcie nagrywania odcinka trzeba e, grę zamykać, e, trzeba wychodzić, edytować moda, także też tej roboty e, troszkę, widzowie, tutaj e, jest, okej. Też można było te palety zedytować, żeby one na przykład... No też mam jeden taki fajny patent na to, widzowie, wiecie? Bo tutaj jest na przykład wyrzut, nie wiem, no tyle się wyrzuca, ile widzicie, a jakby jeszcze kolejne się wyrzucały, to też by to nawet fajnie wyglądało. Znaczy, wiecie, no wyglądowo to, to może by nie było jakiejś dużej różnicy, ale na pewno jakościowo i jeżeli chodzi o prędkość usuwania tego wszystkiego się... A, tylko widzowie nie, nie może tutaj się usuwać, ze względu na to, że tu jest ten trigger do e, tak naprawdę załadowywania tej plandeki, także też to by tak... Od razu jak to by się usuwało, to by się ładowało w to miejsce, gdzie... Yy, czekajcie, dobrze wam tłumaczę? No chyba dobrze, no bo patrzcie, tutaj bym se klikał i robi się dotąd, no nie? A jakby tu się robiło, to od razu by wskakiwało tu i by to było takie błędne koło. E, także byłoby to e, całkowicie bez sensu. Dobra, tu już widzę, że miodu znowu się narespiło od groma. E, także sobie to będziemy, widzowie, gdzieś tam przesuwać w tamto miejsce i nie wiem, jak tu wygląda sprawa z tym sto osiemdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt. No to zaraz też, widzowie, tutaj będzie problem, bo będzie się kończyło miejsce i na tamtej palecie, a szczególnie, że zawsze tak się robiło, a teraz jeszcze ule są dobustowane, no bo jest ich po prostu więcej. Także też, widzowie, trzeba będzie to jakoś dobrze przemyśleć, bo może będzie mus, e, postawienia gdzieś tam drugiej jeszcze plandeki do uli. No nikt tego nie wie, ale im więcej oczywiście, widzowie, tym lepiej, jak to się mówi. <laughs> Jajka już też dobrze wyglądają, bo się produkują w tych miejscach, co chciałem. Mogło to być, być jeszcze troszeczkę bliżej płotu, tylko widzowie, jest taka zależność, że może wtedy to by się bagowało o płot, bo nie wiadomo, jakie to są kolizje i tak dalej, i tak dalej. To lepiej po prostu nie cudować i grać tak, jak już się to zedytowało. Dobra, to będziemy musieli sobie też wysypać, bo te one mają dosyć dużo tego pokarmu, ale widzowie, dowalimy im jeszcze więcej. Czas sobie weźmiemy może na pięć tysięcy, bo powiem wam, że nie za bardzo wiem, co tutaj mogę robić jeszcze. Jajka albo listopad, albo... No jeszcze wełna. Ej, mordy, jeszcze wełna. Czekajcie. No w listopadzie, tak jak mówiłem. A wełna?
Wełna dopiero w kwietniu, także możemy sobie na tym czasie dwieście czterdzieści troszeczkę przeczekać. Zwierzęta mają na razie jedzenie, tutaj nic więcej na razie nie mogę siać ani nic. Tutaj troszeczkę ten rzepak już zaczął wschodzić. No nic, widzowie, tylko czekać. Mamy listopad, widzowie, ja sobie zbieram jabłka i ogarniam wszystko po kolei i powiem wam, że też jednak chyba ja tego nie będę za bardzo ruszał, bo jeżeli dam to, nie wiem, na przykład jeszcze dalej tu, czy jeszcze dalej tutaj, mogą później się pojawiać delikatne problemy. Tą szerokość ja mogę sobie zwiększyć tak totalnie minimalnie jeszcze. I chyba na takim czymś sobie zaprzestaniemy to ulepszanie tego. Dobra, lecimy sobie z tym tematem. Okej, okej, jest ogarnięte. Coś dalej? No jeszcze te jabłka na pewno trzeba wziąć. Wziąłem sobie czas też na pięć, żeby podlecieć mniej więcej do godziny dziesiątej chyba, takim stopniowym ruchem, żeby też widzowie nam wszystko powolutku się tam narespiło. I też będziemy musieli delikatnie jeszcze ukrócić tą jedną rzecz, ale to też zaraz pewnie zobaczycie, jak to będzie wyglądało w rozrachunku takim. Chociaż nie, bo ja w listopadzie nie będę sprzedawał, bo ja i tak mam pieniądze, widzowie, to po co teraz marnować sobie, jak w listopadzie te ceny e, za jabłka od razu posprzedawały. To już lepiej będzie ruszyć sobie e, ze sprzedażą jajek, tyle ile się natepało i widzowie nakarmić sobie e, zwierzęta i poogarniać też ten okres taki listopadowy do stanu takiego idealnego, bo nie ma co tu za bardzo robić. O, sałata w końcu! A jak stąd się będzie zbierało? Czekajcie, czyli tak? Bo też ja lubię mieć, widzowie, wszystko kompletnie dobrze przemyślane. Yy... Nie no, chyba spoko. Jeżeli ja sobie będę mógł tak oto robić. Tu jest też dycha, czyli tyle ile było wtedy, tylko że jest w dwóch rzędach. Najlepiej to by było zrobić sobie na zasadzie takiego pociągu, to by też było dużo wygodniejsze. Ale takie przerzucanie jest, widzowie, po prostu e, szybsze. A stąd? No myślę, że szerokościowo też zostawiłem sobie idealnie miejsca, widzicie? Bo stąd też będę mógł sobie to idealnie po prostu przesuwać. O, ciach, ciach, ogarnięte, ogarnięte i dosyć spoko to, widzowie, wygląda, widzicie? Czyli, czyli jest to dobrze zaplanowane, jednak, jednak człowiek troszki pomyślunku w tej głowie ma, widzowie, jeżeli chodzi o farminga. <laughs> No i dobra, widzowie, czas karmienia. Ja sobie musiałem wyjść z gry, bo oczywiście mod na podnoszenie wszystkiego mi się e, zbagował. <laughs> Czyli nie mogłem ani palet poogarniać, ani nic tak naprawdę nie mogłem poogarniać. No ale wyszedłem, wszedłem i już jest przynajmniej dobrze. I od razu zawczasu zedytowałem sobie budynek, żeby pamiętać, że on ma być troszkę zmniejszony, ale troszkę poszerzony. <laughs> Także tak, tak to, widzowie, wyglądało. Ja sobie polecę, kurde, tu jest taki cień, niby ten czas jest na piątkę, ale jeszcze zbyt widno tu, widzowie, się nie robi w tych godzinach porannych. Na pewno będziemy musieli sobie dać źryć kurom. Dajmy sobie pszenicę, to już całkowicie ją tutaj wysypiemy. Ja pszenicy też mam w tym roku dużo posiane. Także ona starczy. Ona na pewno, widzowie, starczy. Jeszcze jest listopad, także pasowałoby popodcinać sobie gałęzie w tym, w winogronie, ale też to zrobimy. Dobra, więcej nie ma. To polecimy sobie mniej więcej tą mańką. Trawa też zaczyna troszeczkę podrastać, także widzowie niedługo będziemy musieli znowu ją kosić. Raczej nie jest to zbytnio ciekawe zajęcie, także ja wam tego nie będę pokazywał. No te krowy są ozdobne. Kiedy ja będę miał swoje krowy, to powiem wam widzowie, że nie wiem, bo mógłbym już teoretycznie kupić i je karmić takimi środkami. W sumie mieć obornik od razu? Ty. Widzowie. No ale te konie też miałem kupować, to też trochę... Czekajcie, bo teraz nauka cofania, nauka cofania po raz kolejny. Bo teraz trzeba tutaj idealnie cofnąć. E, tylko te konie miałem teraz kupować. Teraz pytanie, bo te konie to są gówno opłacalne, ale... No sam nie wiem. <laughs> Naprawdę sam nie wiem. Zobaczmy, jak tam u naszych zwierząt od razu. E, barany i łowiecki wszystko mają, kaczorki wszystko będą miały. No nawet niekoniecznie wszystko, ale musimy widzowie sobie, dobra, na razie ja sobie ciągnik zostawię tak troszeczkę we wjeździe. Jajka, już po raz kolejny trzeba to podkreślić, że dobrze się ogarniają. Brak miejsca, nowe palety jaja w... U kur? Eee... Troszkę widzowie lipa, bo ten trigger jest dużo większy. One powinny się ustawiać aż w paru rzędach tutaj. No trzy to jest trochę za mało, także też trzeba będzie na pewno to widzowie delikatnie podedytować, żeby to dobrze wyglądało. Dobra, jajka w listopadzie też miały być na sprzedaż. Coś jeszcze listopadowego jest na sprzedaż? Widzowie pewnie rzepak, znając życie i szczęście. No w grudniu rzepak, także jeszcze się wstrzymam. Tutaj grudzień, także nas to za bardzo nie interesuje. Listopad jajka, wełna jak najbardziej nie. Słoma do niczego nam tak naprawdę... A nie, bo będą teraz krowy w przyszłych odcinkach, także sobie zostawmy to. E, sałata też na razie nic, czyli tak naprawdę tylko i wyłącznie jajka je mogę sobie posprzedawać, także sobie od razu pojedziemy z tym zestawem jajek, a tu będę musiał się jeszcze pobawić, żeby to widzowie... Dobrze, no, te jajka też jakoś szybko się nie produkują, ale... No z trzech tak przynajmniej, żeby pięć się robiło, to by było już tak optymalnie, po prostu ten trigger musi być większy, albo te znaczniki muszą być jeszcze dalej pooddalane od siebie, żeby to dobrze, idealnie działało. No nie wiem, na pewno to widzowie jakoś ogarnę i będę wiedział wtedy. No i ciach, tylko dziewiąteczka tutaj jest, jeżeli chodzi o te jajka, to też za dużo tego widzowie tutaj nie mamy. No ale niech się sprzedają, zawsze jakiś pieniądz. Mimo że jest trzysta, no sto pięćdziesiąt kur i sto pięćdziesiąt kaczek, także tego powinno być bardzo, ale to bardzo dużo, ale niestety nie jest. Jakoś one nie produkują tego nie wiadomo ile. Może dlatego, że one nie są jeszcze w tych stanach wzrostu, co były kiedyś na tej serii. I może też to być tym spowodowane jak najbardziej. Okej, okej, dobra.
Posprzedaje się, posprzedaje się, miało być dziewięć. Czy jeszcze coś tutaj mordy zostało? Paleta winogron, sałata, paleta wełna, pomidory, winogron i tak dalej, i tak dalej. Yy, czyli z tego już nam nic tak naprawdę nie zostało. Ja sobie ten ciągnik na razie zostawię yy, gdzieś plus minus tutaj. No i z tej sprzedaży, widzowie, co mieliśmy ogarniać, nie mamy już znowu co robić w listopadzie na gospodarstwie. dziewięćdziesiąt koła za tyle jajek. Nawet niech se produkują mało tych jajek, ale niech jest tak, jak jest cena. Odpalamy Maseika, ze względu na to, że grudzień, widzowie, nadszedł na naszej pięknej serii, także będziemy sobie lecieć z tematem, jeżeli chodzi o sprzedaż, tym razem rzepak na pewno. A co więcej, zaraz zobaczymy. Yy, ciekawe ile na przykład przez miesiąc, no ale ten czas też tak szybko zapierdzielał, to nie wiem ile się tego zrobiło, jeżeli chodzi o jajka, zaraz będziemy mniej więcej wiedzieć. Dobra, podjeżdżamy sobie pod wysyp, no tu jest taka wygoda, jak się ma te silosy, pszenica zero, jęczmień to jest dla zwierząt, owies to na razie nie mamy czym, jakiemu zwierzęciu nie mamy da... No nie, no, no tutaj też z tymi trawami coś się, widzowie, delikatnie powaliło. Trzeba by było to pozmieniać od razu, żeby to ładnie wyglądało. Dajmy sobie rośliny, to tu się nie da rysować, nie da się. Ale tu się da. No nie, jeszcze pole sobie zniszczył. A tu kukurydza miała być ogarniana. Dobra, będziemy to, widzowie, później tegować jakoś. Yy, dobra, jedna przyczepa rzepaku, widzę, jest załadowana. Też trochę pieniędzów tutaj dojdzie, widzowie, przed kolejnym odcinkiem. No i rzepak osiem koła. Yy, co jeszcze jest yy, grudniowego, widzowie? Co jeszcze jest grudniowego, moi drodzy? Yy, najpewniej za dużo rzeczy nie ma. Wełna, kwiecień, tak jak gadaliśmy. Tutaj już będziemy sobie to kolekcjonować. Tu nic nie mamy. Kukurydza jest czerwcowa, także widzowie tyle, jeżeli chodzi o kolejną sprzedaż. Wcale tego rzepaku no niby dwadzieścia jeden koła, no ale to nawet dwie pełne przyczepy na mordy nie powychodziły. Także też tutaj jakiejś zbytnio sensacji i rewelacji nie ma. Jestem w stanie tędy przejechać? Nie jestem, także jest to też troszeczkę źle zrobione, bo tu powinniśmy mieć całą tą drogę jeszcze przeprowadzoną, aż do tego selling point. I wtedy to było najlepsze. Ale, że gramy bez ugniatania, to szybszym sposobem będzie przejechać po prostu tak. Yy, lewa, prawa, czy na którą stronę to będzie się sypało, to bez różnicy, aby się sypało. Dobra, rzepaczek, ok. No i widzowie, tak naprawdę ja sobie chyba to poogarniam już sam poza odcinkiem. My z tej serii widzimy się na odcinku albo jutro, bo może wam nagram jeszcze jeden z tymi nowymi nabytkami, jak sobie poogarniam dużo więcej rzeczy poza gdzieś tam nagrywkami i filmem. Albo po prostu dopiero w środę, bo też mamy z młodym nagrywać odcinki, także troszeczkę tego kontentu w ten weekend będziecie mieli. Na